Przełom sierpnia i września to czas wielu wydarzeń o charakterze kulturalnym oraz sportowo-rekreacyjnym w naszej gminie. Niewątpliwie największym świętem wszystkich mieszkańców, ale przede wszystkim rolników, sadowników i pszczelarzy były dożynki gminne, których gospodarzem w tym roku było sołectwo Adamów, a dokładnie Anastazów. Polową mszę świętą odprawił ksiądz Marcin Majda z parafii w Parznie, pod którą podlega sołectwo Adamów. Pięknie zdobione wieńce dożynkowe przygotowały aż 23 sołectwa. Część oficjalna dożynek to przede wszystkim podziękowanie rolnikom za trud ich pracy i zebrane plony, których symbolem jest wypieczony ze zbóż chleb. Dożynki to także okazja, by uhonorować zasłużonych rolników. Dożynkowy plac w Anastazowie pełen był atrakcji. Furorę robiły stoiska kół gospodyń wiejskich, które przygotowały dla mieszkańców wyborne, regionalne przysmaki. Był też cały szereg atrakcji dla dzieci i oczywiście występy artystyczne z prawdziwym przekrojem stylów muzycznych. Na ludową nutę zaśpiewały kurnosianki, a potem publikę porwali goście z Podkarpacia. Koncert zespołów Baciary to była przednia zabawa i tańce pod sceną. Dla najmłodszych fanów zaśpiewała nasza rodzima wschodząca gwiazda Tatiana Kopala. Po niej nieco starsi mogli pobawić się przy przebojach Beatlesów i Czerwonych Gitar w wykonaniu grupy The Postman. Wieczorem na scenie w Anastazowie pojawiła się muzyczna gwiazda dożynek, zespół T-Love ze swoim charyzmatycznym frontmanem Muńkiem Staszczykiem.
Nie masz czasu, odpuść sobie jutro, przecież też jest dzień. Może kiedyś ci pomogę, może ty nie wystawisz mnie, ale nie bój nic, minie ja.
Kolejne gminne dożynki już za rok. Pamiątkowy przechodni sierp odebrali sołtysi Oleśnika i Poręb, bo to właśnie na granicy tych dwóch miejscowości odbędzie się przyszłoroczne Święto Plonów. 15 sierpnia jubileusz stulecia istnienia świętowała Ochotnicza Straż Pożarna w Postękalicach. To druga po OSP Łękawa najstarsza jednostka strażacka w naszej gminie. Uroczystości jubileuszu rozpoczęła msza święta odprawiona w postękalickim kościele Świętego Rocha. Następnie uczestnicy jubileuszu przemaszerowali na gminne boisko, gdzie odbył się ceremoniał strażacki. Jego kulminacyjnym punktem było przekazanie jednostce OSP Postękalice nowego sztandaru. Symboliczne gwoździe wbijali jego fundatorzy, którzy wpisywali się także do księgi pamiątkowej. Nowy sztandar uhonorowany został także złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Na setne urodziny druhowie OSP otrzymali także jeszcze jeden okazały prezent. To lekki samochód gaśniczy marki Mercedes. Oczywiście podczas tak ważnych uroczystości nie mogło zabraknąć indywidualnych odznaczeń dla strażaków.
Za zasługi dla pożarnictwa i długoletnią służbę medale odebrało w sumie kilkadziesiąt osób, w tym także najmłodsi adepci z młodzieżowej drużyny pożarniczej. Na zakończenie strażackich uroczystości goście mogli obejrzeć paradę strażackich pojazdów, a po niej wszyscy bawili się na tradycyjnym pikniku strażackim, który co roku towarzyszy uroczystościom z okazji odpustu Świętego Rocha w Postękalicach. Strażacy świętowali, ale także rywalizowali w dorocznych zawodach sportowo-pożarniczych, których gospodarzem w tym roku była jednostka OSP Kurnos II. Zawody rozpoczęły młodzieżowe drużyny sportowo-pożarnicze chłopców i dziewcząt, które miały do rozegrania rozwinięcie bojowe i biegi sztafetowe. Później do rywalizacji przystąpili seniorzy. Druhny i druhowie najpierw walczyli z czasem w sztafetach, a później także w jak zawsze widowiskowych ćwiczeniach bojowych. Ostatecznie okazało się, że pierwsze miejsca we wszystkich kategoriach podzieliły pomiędzy sobą zespoły OSP Niedyszyna i OSP Dobrzelów. W klasyfikacji generalnej mężczyzn wygrała drużyna OSP Niedyszyna przed Dobrzelowem i Zawadowem. Wśród kobiet najlepsze były druhny z Dobrzelowa przed paniami z Niedyszyny i Zawadowa. Najlepszą młodzieżową drużynę pożarniczą dziewcząt ma Dobrzelów, a chłopców Zawadów. Kurnos był także gospodarzem ulicznego biegu Zadyszka Gminy Bełchatów, który rozegrano już po raz dziewiąty. Podobnie jak w latach poprzednich, miasteczko zawodów wyrosło przy szkole podstawowej imienia Alfonsa Brandta w Kurnosie i jak zawsze nie zabrakło atrakcji okołobiegowych. Natomiast same zawody rozpoczęły się od biegów dzieci oraz młodzieży szkolnej. Bieg główny na dystansie 10 km wygrał Mariusz Dębowski z odległego Lidzbarka. Wśród kobiet zwyciężyła pochodząca z Bełchatowa Monika Drążek. Nagrodziliśmy także najlepszych biegaczy z gminy Bełchatów, którymi byli Karolina Stępień z Księżego Młyna i Grzegorz Granecki z Borek. Tradycyjnie zadyszka miała charakter charytatywny, a w tym roku zbieraliśmy pieniądze dla ośmioletniej Gabrysi z Woli Kruszyńskiej, która cierpi na porażenie czterokończynowe spastyczne i wymaga bardzo kosztownej rehabilitacji.
Chciałem serdecznie podziękować wójtowi, który się przyczynił do tego, że biegniemy dla mojej córki, jak również wszystkim obecnym i wszystkim startującym. Cóż mogę więcej powiedzieć? Dziękuję ślicznie, macie ogromne serce.
Ze sprzedaży pakietów startowych, a także zbiórki do puszek udało nam się zebrać rekordową kwotę 20 tysięcy złotych. Wielka w tym także rola kół gospodyń wiejskich oraz sołectw z Woli Kruszyńskiej i Adamowa, które aktywnie włączyły się w zbiórkę. Serdecznie dziękujemy za okazane wsparcie.
Jest mi dzisiaj bardzo miło Państwu zakomunikować, że zebraliśmy na naszych imprezach gminnych taką to oto kwotę 20 tysięcy dla naszej mieszkanki Gabrysi z Woli Kruszyńskiej na potrzebny sprzęt. Nie możemy jej tego osobiście przekazać, ponieważ już Gabrysia niedługo udaje się na potrzebną operację.
Ale niedługo te pieniążki zostaną przekazane jej rodzicom. Ja bardzo serdecznie dziękuję tutaj paniom sołtys, które są razem ze mną, zarówno tutaj sołtysce z Adamowa, za to, że również w tej kwocie są pieniążki zebrane na naszych dożynkach, jak również pani sołtys z Woli Kruszyńskiej, gdzie właśnie dziewczynka mieszka, gdzie też na naszej zadyszce mieszkańcy i pani sołtys zebrała też stosowną kwotę. Razem łącznie, słuchajcie, 120 tysięcy. Największy udział jak do tej pory, jeśli chodzi o zebraną kwotę na tej charytatywnej naszej imprezie. Także bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za hojność serca. Dziękuję.
Z początkiem września nowy rok szkolny rozpoczęło 1088 uczniów w 6 szkołach podstawowych oraz 168 przedszkolaków w 5 przedszkolach prowadzonych przez gminę Bełchatów. Najliczniejszą placówką w gminie jest mający 310 uczniów i 37 przedszkolaków zespół szkolno-przedszkolny w Domiechowicach. Właśnie tam trwa wielka inwestycja związana z rozbudową szkoły. Zanim jednak w szkołach rozbrzmiał pierwszy dzwonek, 5 naszych pań nauczycielek złożyło ślubowania, które oznaczają, że zdobyły tytuł nauczyciela mianowanego i zakończyły ten etap awansu zawodowego.
Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela wychowawcy i opiekuna młodzieży, dążyć do pełni rozwoju osobowości ucznia i własnej, kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Akty potwierdzające uzyskanie tego tytułu wręczyli im wójt Konrad Koc oraz Anna Więcławek, kierownik referatu oświaty. Do grona nauczycieli mianowanych dołączyły tym samym panie Emilia Bartos-Skopińska i Marta Mraz-Nieznańska z zespołu szkolno-przedszkolnego w Janowie, Paulina Leszczyńska z zespołu szkolno-przedszkolnego w Dobrzelowie oraz Katarzyna Sokołowska i Barbara Warchoł z zespołu szkolno-przedszkolnego w Domiechowicach. Nie samymi imprezami gmina żyje, czas więc rzucić okiem na trwające i planowane inwestycje. Wzdłuż ulicy przy targowisku w Zawadach zakończyły się prace przy budowie oświetlenia. Na odcinku ponad 400 metrów zamontowano 12 lamp LED o mocy 50 W. To pierwszy etap modernizacji tej ulicy. Równoległa do Targowica ulica przewidziana jest jako kolejna do budowy drogi betonowej. Będzie to kolejna betonówka wykonana w tym roku. Gminna spółka zakończyła już pracę w sąsiednich Kałdunach. Betonowa droga dojazdowa do Aron Parku, a konkretnie ulica Królowej Jadwigi, łącząca duże i rozwojowe osiedle z drogą wojewódzką 485, liczy około 400 metrów długości i 5 metrów szerokości.
Lada moment rozpocznie się przebudowa budynku remizy OSP w Zdieszulicach Górnych. Wójt Konrad Koc i szefowa firmy Wikbud Katarzyna Maziarz podpisali umowę na kompleksową przebudowę budynku strażnicy, która obecnie praktycznie nie nadaje się do użytku. Zakres robót obejmuje m.in. prace rozbiórkowe i budowlane, łącznie z wszystkimi instalacjami. Zmodernizowany budynek będzie parterowy o powierzchni użytkowej blisko 168 m2 z przestronną salą, zapleczem kuchennym i sanitariatami. Odnowiony budynek OSP w Zdieszulicach Górnych powinien być gotowy we wrześniu przyszłego roku. Wartość inwestycji to 735 tysięcy złotych. Rozpoczynamy także nową inwestycję w Emilinie. Wójt Konrad Koc i Barbara Maziarz, której firma wygrała przetarg, podpisali umowę na budowę budynku, który wejdzie w skład kompleksu sportowo-rekreacyjnego w Emilinie. Projekt obejmuje budowę dwóch budynków socjalno-sanitarno-technicznych połączonych ze sobą, z których jeden wraz z garażem będzie zapleczem dla OSP Emilin, a drugi zapleczem dla Centrum Sportu i Rekreacji Gminy Bełchatów, które także powstanie w Emilinie. Budynek powstanie w sąsiedztwie świetlicy w Emilinie, która została oddana do użytku jesienią 2022 roku, w miejscu, gdzie dziś stoi budynek dawnych szatni przy boisku. Kolejnym etapem budowy Centrum Sportu i Rekreacji będzie budowa całorocznej wielofunkcyjnej hali oraz boiska. Zakres prac obejmuje budowę zaplecza sportowego od podstaw z wszystkimi instalacjami, łącznie z pompą ciepła i fotowoltaiką. Wartość umowy to 3 395 000 zł, a wykonawca na realizację inwestycji ma rok. Na koniec przypominamy, że trwa nabór uzupełniający wniosków o najem lokali mieszkalnych w Dobrzelowie, które powstaną tam w ramach inwestycji realizowanej przez spółkę Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa. Na osoby chętne, które chciałyby zamieszkać w nowoczesnych blokach w Dobrzelowie, czekamy do 31 października. Przypomnijmy, że w Dobrzelowie powstaną trzy bloki trzykondygnacyjne. W sumie będzie to 60 mieszkań o powierzchni od 34 do 67 m2. W sąsiedztwie powstanie też parking oraz plac zabaw dla dzieci, a osiedle będzie ogrodzone i monitorowane. Każde mieszkanie będzie oddane do użytku w stanie do zamieszkania. Szczegóły dotyczące naboru można uzyskać w urzędzie gminy.